Cześć tu Antek! Ja chciałam tylko e, się zapytać tak, czy, czy ktoś posiada album do naklejek e, panini Bundesliga 2008-2009. Bo ja tu mam takich naręcze tych naklejek. Po prostu nie mam już tego, gdzie trzymać. Tutaj jeszcze macie one tapęcie różne, jeszcze gdzieś one schowane. a Tutaj mam generalnie taką... No, Nie wiem z czemu się podoba, bo ja bardzo lubię bajer Monachium, ale mam takiego zniszczonego i po prostu poszukuję czegoś, to ma ten album, bo po prostu nie chcę, żeby ten bajer się zniszczył, tak? Mam nadzieję, że mnie rozumiecie i jeżeli ktoś się odezwie, to znaczy. Proszę o to, żeby ktoś się odezwał i to była dla mnie inform to była informacja dla Was. Cześć, mówił Antek.